Jakiego wybrać MacBooka? W ramach Lantre Back to School czas na sprzętową polecajkę, gdzie dowiesz się, jaki MacBook jest najlepszy dla Ciebie w zależności od tego, co robisz. Najtańszy MacBook Air 13 z M1 zupełnie wystarczy, jest w świetnej cenie, tak samo jak MacBook Air z M2, który jest jeszcze lżejszy i ma generalnie nową obudowę. Wystarczy Ci 8 GB RAMu i w zależności od tego, ile masz tych plików, to albo podstawowa 256 GB wersja, albo doinwestuj do tej 512. Jeżeli będziesz się decydował na jakiegokolwiek MacBooka Air, to warto zainwestować w 16 GB RAMu oraz więcej niż 256 GB, chociaż ja na Twoim miejscu wybrałbym MacBooka Pro 14-calowego z M2 Pro oraz terabajt pamięci wewnętrznej. To jest sprzęt, który wystarczy większości osób z branży kreatywnej, o ile nie robią jakichś skomplikowanych VFX-ów w After Effectie, 3D w Blenderze lub tworzą wielkie projekty filmowe czy muzyczne, które na przykład są bardzo wymagające, bo mają bardzo dużo ścieżek. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało, chętnie odpowiemy. A po najlepsze ceny i aż 340 różnych Maców do wyboru zapraszam do Lantre na zakupy.